Dzisiejsza zmiana na Ziemi jest tak potężna, że, żeby to powiedzieć w sposób obrazowy, na początku XX wieku nastąpiło bardzo silne oddziaływanie boskiej tajemnicy na Ziemi i dotknęło to całą Ziemię, ale ludzie w jaki sposób to odebrali. Inni, jedni, pojedyncze istoty doznały to jako głębokie wzniesienie duchowe, ale ogromna ilość ludzi, na przykład rządy, ciekawa sytuacja, rządy za czasów Piłsudskiego zajęły się magią i spirytyzmem, czyli typowym działaniem demonicznym, wywołanie duchów, jakieś inne historie, jakieś bzdury straszne. Moc, która się ujawniła się u jednych osób jako szukanie magii, spirytyzmu, wywołanie duchów. O tym pisze Leszek Szuman przecież dosyć mocno. Właśnie o tym okresie międzywojennym, czy nawet może wcześniejszym, przedwojennym, gdzie właśnie było poszukiwanie właśnie tych sił magicznych, ektoplazmy, jakichś innych sił, etc., etc. Ale był to czas właśnie tej siły boskiej, która także zaczęła pojawiać się w ludziach jako bogactwo. Zamiast duchowo pojmować to bogactwo, to ludzie pojechali na Syberię, na Alaskę, szukać złota. I pojechało tam setki tysięcy ludzi szukać złota, dlatego że po prostu ich rozumienie bogactwa tak się po prostu miało. Czyli idea światłości boskiej przejawiła się w nich w ideę bogactwa jako światłości i świecenia kasą w tym świecie. I złotem. Rozumiecie Państwo? Takie było pojęcie.